To będzie znowu kontrowersyjna cena i podejrzewam, że tutaj Zelnick i tak, nawet jeżeli policzy sobie za to 90 czy 100 dolarów, on wie, że i tak ma gwarantowany hit. Zresztą już analitycy przewidują, że sprzedaż będzie liczona w dziesiątkach milionów już w pierwszym roku i prawdopodobnie gra odbije wszystkie koszty produkcji, które szacują się między 1,5 a 2 miliardy dolarów w samych przedpremierach, a sumarycznie w pierwszych miesiącach gra zarobi między 6 a 8 miliardów, to zależy od tego, który analityk się bierze tutaj za wyliczenia. No i przewiduje się, że w przyszłości struktura przychodów będzie kształtować się następująco, że 45% jakby całego przychodu Take-Two to dalej będą mobilki, 39% to jest całe 2K, czyli właśnie te wszystkie tam cywilizacje, Borderlandsy, WWE, NBA i tak dalej, i tak dalej. I 16% to jest samo Rockstar Games z prognozowanym wzrostem wydatków konsumenckich o około 4%, więc no tutaj ten kolejny kwartał i tak się im szykuje solidny. I tutaj cały czas mówimy o okresie, gdzie jeszcze nie ma szóstego Grand Theft Auto. W lecie dowiemy się tak naprawdę, ile Take-Two zarobiło z samego Grand Theft Auto, bo bankowo się tym pochwalą. Być może już wcześniej, jeżeli przebiją jakieś rekordy, a takowe na pewno będą. Czy nam się to podoba, czy nie, czy gramy, czy nie, czy lubimy Grand Theft Auto, czy nie, to jest po prostu już coś, co jest ponad każdą inną konkurencyjną grę. To jest absolutna popkultura, to jest wydarzenie i możemy mówić, że nas to nie obchodzi niektórych graczy, w sensie, że niektórzy po prostu nie grają, nie lubią, natomiast no, rynek tutaj po prostu cały patrzy uważnie właśnie na tą jedną grę.